Gruz wybrany. Podsypka piaskowa jest. Tak jak tutaj widać. Co prawda całego gruzu nie wybierałem, no bo nie ma takiego sensu. Podsypkę tylko na to dałem. No i tak tutaj to wygląda. Lada dzień przyjadą stropy teriva. Tam tak samo podsypałem, ubiłem. Zaraz pokażę z bliska. Ogólnie założenie jest takie. Mamy tutaj przebudowę altany. I tak. Projekt konstrukcyjny pokazuje nam, że tak to wygląda. Jakby kogoś interesowało, ktoś by chciał sobie domek postawić, no to tutaj jest już wszystko czarno na białym. Co, jak ma być, jakie wymiary, jakie głębokości. W przypadku tutaj posadzki na gruncie mamy grunt rodzimy, podsypka piaskowa zagęszczona, a więc ta tutaj, którą właśnie podsypałem. Następnym tutaj etapem będzie piętnaście centymetrów chudziaka B piętnaście. Następnie będzie, jak już będzie chudziak, piętnaście centymetrów folia hydroizolacyjna, wywinięta oczywiście na ścianę musi być. Ponadto później idzie styropian podłogowy pięć centymetrów, potem znowu na zakładkę styropian podłogowy pięć centymetrów. Znowu warstwa folii rozdzielająca, tym razem nieco grubsza. Wylewka betonowa B dwadzieścia pięć, pięć centymetrów. No i tam już dwa centymetry wylewki wyrównującej, samopoziomującej. No i już gres docelowo. Tak więc tutaj przede mną jeszcze jest trochę pracy. Mam nadzieję, że w przeciągu dwóch tygodni postawię już tutaj belki. Oczywiście wszystko nagram, co i jak. Następny etap to będą beleczki. Jeszcze tam pokażę, jak to wygląda z tamtej strony. Całego piachu się pozbyłem. Tutaj jeszcze nie położyłem kabla, ale jutro to zrobię. Cały piach wybrany. Folia pod piachem była. System korzeniowy się zrobił. Zrobione jest miejsce teraz na bloczki i na strop.
Natomiast tutaj to wygląda w ten sposób. Wszystko ładnie ubite. Na ścianie sobie rozrysowałem linię poziomicą laserową. Ogarnąłem poziom. No i tak to tutaj będzie wyglądało, nie? Na tej tutaj wysokości będzie już właściwa wylewka. Na nią będzie wchodziło jeszcze dwa centymetry samopoziomującej. No i gres z klejem, nie? No i to już będzie ten poziom, po którym będziemy chodzić. Jak już będzie tutaj podłoga, ten poziom tutaj zostanie, to wszystko tutaj zostanie pusta przestrzeń. Zrobię tutaj mały włas na jakieś szparegały, na, że można było się dostać do rury. A propos, bo jeszcze będę teraz, zanim stropy przyjadą, mierzył rurę. cztery metry rury. Tutaj będzie zlew. W tym miejscu dokładnie, o tutaj będzie zlew. Rura będzie wychodziła. Ona będzie wychodziła w tą stronę, pod ukosem, jak się da najbardziej. I tutaj będzie kolanko. No nie chciałem kolanek dawać, bo wiadomo, im mniej kolanek, tym lepiej. No ale muszę dać kolanko. Tak wysokość mi tutaj wypadła, że będę musiał dać kolanko. No i rura pójdzie tutaj tą ścianą. cztery metry dokładnie rury. No i tu będzie pion w tym miejscu. W tym miejscu będzie pion. O, coś nam tutaj lata. Jakaś osa. No. W tym miejscu tutaj będzie pion i tam mamy już wyjście wykute. Będę musiał jeszcze podkuć trochę niżej, żeby po prostu zamontować tutaj te rury. Rura będzie pięćdziesiąt, w zupełności wystarczy, zarówno pod zmywarkę, jak i pod zlew. Tak więc będzie tutaj trójnik sto dziesięć albo setka z wyjściem na pięćdziesiątkę. No i będzie dobrze. Tutaj mamy cały ten system korzeniowy, który znajdował się pod folią, pod tym piachem. To wszystko zaraz spsikamy, żeby tutaj się nam nic nie rozrastało, żadne jakieś dziadostwo po działce. Planuję kabel jutro, tudzież pojutrze już wsadzić w ziemię i to zakopać, żeby tutaj mieć miejsce na bloczki. Tu będzie kilka palet bloczków, zarówno tych teriva, jak i bloczków fundamentowych, ponieważ mam w planach tutaj postawić, tak jak tutaj widzicie, jest różnica poziomów. Tutaj planuję postawić murek. Murek będzie szedł tutaj, tu będą schody, tu będą schody, albo tu jeszcze nie wiem, półokrągłe. Murek będzie oporowy, różnica poziomów będzie. A teraz moja duma, a mianowicie Palmy przetrwały zimę, oczywiście w domowym zaciszu, ponieważ na dworze w donicach by nie miały szansy, mimo tego, że to są mrozoodporne, no to jednak należy je zakrywać i zabezpieczać na zimę. Jeszcze jeden rzut na domek, jak to tutaj wygląda. Powinienem podsypkę podsypać tutaj do poziomu tej linii. No natomiast piach mi już się skończył, tak więc i musiałbym też tutaj nadlać. Tu będę musiał jeszcze wylewkę zrobić. Tutaj mam już deski szalunkowe. Jak już to zrobię, no to wtedy albo dowiozę piachu, aczkolwiek to mi się nie bardzo opłaca. Lepiej jakbym się zaopatrzył w więcej, większą ilość betonu, chudziaka i po prostu będzie grubsza wylewka. No bo y, zamówić osobny transport, piach nie jest drogi, to jest bardzo tanie, ale y, sam transport już liczą sobie dwieście trzysta złotych. No to tyle dołożę do y, chudziaka. Y, wezmę sobie półelastyczny, przywiozą mi na podjazd, wy, wyleją i będę mógł sobie dodać trochę wody do wiadra, wymieszać i zalewać tutaj pomału. Tutaj będę zalewał z wiadra te dwie przestrzenie, natomiast jak już będę miał strop teriva, no to wówczas się zastanowię, czy chociaż nie no, jak tutaj piętnaście centymetrów wylewki będę z wiadrami dygał, no to te pięć centymetrów później wylewki nie będę gruchy z pompą zamawiał, więc faktycznie chyba też będę i w tym przypadku, i w drugim przypadku e, chodził z wiadrami i, i wylewał ręcznie. No, będzie trochę noszenia. Kręgosłup już się boi. Kwiatki już pokazywałem, ale teraz w pełnym rozkwicie. Tutaj mamy e, co to było? Piwonie. Piwonie, bo lubię piwo, to zasadziłem dużo piwoni, żeby od razu było widać. Tutaj mamy inną odmianę, inną odmianę piwoni. Tutaj są takie, które myślałem, że nie, nie wzejdą. W zeszłym roku były maciupinkie, ledwo co od gruntu wychodziły, a w tym roku odbiły, że hej.
A tutaj coś fajnego, o czym mało kto słyszał, a mianowicie mamy tutaj tak zwane potocznie drzewko szczęścia lub inaczej drzewo tlenowe, ale właściwa nazwa tego to paulownia. Mamy tutaj mniej więcej dwie. Tutaj mamy w tym miejscu dwie, a tutaj mamy jedną taką dużą. A to nie wiem, co to jest w sumie. O, i tutaj widzę, coś wychodzi jeszcze. No to będzie tych drzew trochę. Drzewa zakupiłem tutaj. No, oglądałem kanał jednego z youtuberów. On tam ma bardzo fajne roślinki i zamówiłem właśnie u niego. Jakby ktoś był zainteresowany zakupem, no to odsyłam do opisu. W opisie będzie link do kanału tego pana. No i można sobie obejrzeć, zapoznać się, co ciekawego tam ma. Czereśnia aktualnie wygląda tak. Niedługo będą owoce. Znaczy niedługo, no. Dużo szybciej niż na tamtych dwóch poprzednich czereśniach, bo to jest wczesna odmiana. Kwiatki już przekwitają. dwudziestego szóstego kwietnia, wcześniejsze odmiany. A tutaj dzikie. Ale te dzikie tutaj też wypuszczają nowe listki. Natomiast no nie wygląda to tak dobrze, oczywiście, jak te moje faworytki całoroczne truskawy, które zaraz będą miały owoce. Gdzie mam dwudziestego szóstego kwietnia.